Witam w programie Raport, w którym będziemy prezentować Państwu materiały o treści politycznej i społecznej. Dziś zapraszam na dwa. Pierwszy z nich odpowie na pytanie, jak i dlaczego powstała nasza telewizja, natomiast w drugim spróbujemy wyjaśnić przyczyny i skutki konfliktu o oświetlenie w Lubartowie. Zapraszam.
Spółdzielnia Mieszkaniowa uruchomiła program telewizyjny Kanał S. Przedsięwzięcie medialne rodzi wiele pytań. O odpowiedź na nie poprosiliśmy prezesa Jacka Tomasiaka.
Panie prezesie, w jakim celu powstała nowa telewizja Kanał S?
Kanał S jest odpowiedzią na zapotrzebowanie tak rynku, jak i również członków spółdzielni mieszkaniowej, którzy domagają się rzetelnej, jasnej, precyzyjnej informacji o tym, co dzieje się w spółdzielni mieszkaniowej i to jest odpowiedź po prostu na to zapotrzebowanie.
Czy program tej stacji w takim razie będzie poruszał tylko problemy spółdzielni?
Absolutnie. Problemy spółdzielni będą cyklicznie poruszane w kanale S, mam taką nadzieję. Natomiast oprócz tego będzie bardzo dużo wydarzeń. Stoimy w tym momencie w studiu, w którym będą kręcone wiadomości. Z tyłu widzimy tło, które będzie również w wiadomościach, jak również poza tym będą programy cykliczne, porady, będzie gotowanie na ekranie, będzie spotkanie z wizażystką. Wiem, że bardzo ciekawe wywiady przygotowuje, przygotowuje redakcja dotyczące hobby lubartowskich sportowców. Ma być prowadzony aerobik, ma być również prowadzone, mają być prowadzone ćwiczenia dla mężczyzn na siłowni. No oprócz tego całe życie bieżące, miejskie, życie polityczne, to co się z miastem wiąże, z tym, że robione w sposób atrakcyjny, w sposób odpowiadający dzisiejszemu zapotrzebowaniu mieszkańców i telewidzów przede wszystkim, bo to dla nich ma być robiony ten program, to ma być program robiony pod odbiorców, a nie robiony, a nie przygotowywanie telewidza pod program. Czyli wszelkie zapotrzebowania, wszelkie oczekiwania, jeżeli uwagi będą mieli członkowie spółdzielni mieszkaniowej do takiego programu, będziemy na nie czekali i będziemy odpowiadać na to zapotrzebowanie.
Nowa telewizja to zapewne nowe koszty. Kto zapłaci za powstanie tej telewizji?
Na pewno nie zapłacą za to członkowie spółdzielni mieszkaniowej. Poza tym, jeżeli rozmawiamy o kosztach, o których legendy już słyszałem, to warto powiedzieć, jakie koszty ponieśliśmy na dzień dzisiejszy w związku z utworzeniem tego kanału. Zapłaciliśmy za kostkę dwieście złotych i zapłaciliśmy za mebel do studia wiadomości również dwieście złotych. Jest to w sumie czterysta złotych. Tło, które widzimy w dzisiejszym programie, czternaście dolarów i to są nasze koszty na tą chwilę.
E, Rozumiem. Mam też takie pytanie, ponieważ czy koncesja wydana na tą telewizję jest wydana na osobę prywatną czy na spółdzielnię, ponieważ e, pojawiły się zarzuty, iż jest to telewizja robiona przez pana, dla pana i o panu.
Gdybym nie ma możliwości prawnej, żeby Jacek Tomasiak jako osoba prywatna wystąpił o koncesję, no chyba że założyłby swoją prywatną firmę. W tym przypadku zgodnie z, ze statutem spółdzielni mieszkaniowej yy, spółdzielnia ma możliwość tworzenia własnej telewizji i utworzyła tą spółdziel-, i utworzyła tą telewizję, utworzyła kanał S. O koncesję wystąpiliśmy w miesiącu czerwcu. Koncesja jest już spółdzielni mieszkaniowej przyznana i możemy jako spółdzielnia mieszkaniowa, podkreślam, emitować program. Nieprawdą jest, że Jacek Tomasiak, no słyszałem taki zarzut, rozumiem, że to czasami budzi zdziwienie, że Jacek Tomasiak wystąpił o koncesję prywatnie, a telewizja jest telewizją finansowana przez spółdzielnię mieszkaniową. No, to byłby jakiś absurd i byłoby to działanie nieracjonalne. Za takie działanie mógłbym odpowiadać przed organami ścigania. No i ja to w ten sposób nie postępowałem. Telewizja jest spółdzielcza i tylko i wyłącznie.
E, Mówi pan tutaj o za- cenie zakupu kostek, cenie zakupu biurka, ale tą telewizję trzeba czymś, tak potocznie powiem, kręcić. Kto zapłacił za kamery, które są wykorzystywane do produkcji programu?
Kamery nie są własnością spółdzielni mieszkaniowej. Podjęliśmy decyzję jako zarząd, że na tą chwilę, dopóki telewizja nie rozłoży swoich skrzydeł, nie, nie, nie rozpędzi się, nie będzie przynosiła określonych dochodów, a dochody chcemy osiągać z reklamy, nie będziemy inwestować w sprzęt. Sprzęt jest bezpośrednio własnością osób, które realizują określone programy na zlecenie spółdzielni mieszkaniowej. Tak więc nie wyłożyliśmy ani złotówki na tą chwilę na ani jedną kamerę. Ponadto czekamy na środki zewnętrzne, z których to środków zewnętrznych sfinansujemy niezbędne akcesoria, które będą potrzebne do tego, by program mógł być nadawany w jak najlepszej jakości. I przewidujemy w przyszłości zakup tych urządzeń. Owszem, przewidujemy, ale w chwili, kiedy telewizja sama na siebie zarobi. Ponadto należy pamiętać również, że ten kanał S jest częścią telewizji kablowej. Telewizji kablowej, która funkcjonuje u nas w spółdzielni mieszkaniowej. I tu dla porównania powiem może o tym, że pięć lat temu ta telewizja kablowa w spółdzielni mieszkaniowej generowała stratę na poziomie minus sześciu tysięcy złotych. W przeciągu pięciu lat udało się zarządowi zreformować tę telewizję. Na czym polegała ta reforma? To przede wszystkim na tym, co budziło olbrzymie kontrowersje. Ja przypomnę, że pięć lat temu, w chwili, kiedy inwestowaliśmy mocno w internet, kiedy angażowaliśmy środki, gro krytyków krzyczało, że wyrzucane są pieniądze w błoto, że jest to niepotrzebne przedsięwzięcie i że no kiedy to nam się zwróci. Zwrócę uwagę, że po pięciu latach funkcjonowania W zeszłym roku mieliśmy na telewizji kablowej sto osiemdziesiąt tysięcy zysku, gdzie pięć lat temu było minus sześć tysięcy straty, a w tym roku po pierwszym półroczu już mieliśmy sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Wszystko wskazuje na to, że ten wynik na koniec roku zostanie podwojony, tak więc członkowie spółdzielni mieszkaniowej mogą zupełnie spokojnie funkcjonować. Do żadnego czynszu nie będzie dopłacona, y, ani złotówka, jeżeli chodzi o funkcjonowanie tej telewizji. To po pierwsze. A po drugie trzeba też pamiętać, że te środki, które generuje telewizja kablowa, nie pochodzą, nie jest to wynik opłat czynszowych. To jest wynik tego, że internet był strzałem w dziesiątkę i że dzisiaj jest to kura znosząca złote jaja, która pozwala spółdzielni mieszkaniowej angażować bieżące środki, które są, jak widzimy, w postaci ponad trzystu tysięcy będą na koniec roku, właśnie w działalności, które będą mogły pozwalać tej spółdzielni mieszkaniowej zarabiać po prostu jeszcze większe pieniądze. Nie mniej, nie więcej.
Rozumiem, jednakże jeśli wpływy z reklam w kanale S będą spore, rozumiem, że zostanie zakupiony sprzęt, ale co z resztą tych pieniędzy? Na co zostaną one przeznaczone?
Tak jak w przypadku internetu. Przez pierwsze dwa lata y, środki spółdzielnia mieszkaniowa no, nie zarabiała na telewizji kablowej, ale w chwili, kiedy zaczęła zarabiać, to trzeba też pamiętać, że te środki, które są dzisiaj z internetu i te środki, które będą z reklam za chwilę, pokryją koszty zatrudnienia przede wszystkim osób, które będą ten program realizowały, a nadwyżka, która pozostanie, zasili nadwyżkę bilansową spółdzielni mieszkaniowej. Ja tylko przypomnę, że w tym roku nadwyżka bilansowa po raz pierwszy w historii spółdzielni mieszkaniowej wyniosła siedemset jedenaście tysięcy złotych. To jest nadwyżka bilansowa po pięciu latach i tutaj również należy wskazać drugi, dru-, drugie dane, gdzie w dwa tysiące szóstym roku, pod koniec października, pomiędzy październikiem a wrześniem w dwa tysiące szóstym roku spółdzielnia mieszkaniowa uzyskała dopiero płynność finansową. Dzisiaj jest sytuacja taka, że ta spółdzielnia mieszkaniowa, której groziło bankructwo, upadłość, dzisiaj generuje siedemset jedenaście tysięcy nadwyżki bilansowej, między innymi na działalności telewizji kablowej, bo w tym roku, jak słyszymy, będzie to ponad trzysta tysięcy złotych, które będzie zasilało nasz wspólny budżet.
Widzę, że jest pan pełen optymizmu, jeśli chodzi o kanał S. A co będzie, jeśli się nie uda?
No jeżeli się nie uda, to będziemy musieli odstąpić od funkcjonowania tego podmiotu, bowiem no nie może być tak, żeby podmiot nam generował tylko i wyłącznie koszty, natomiast jest to, uważam, nierealne, ponieważ widzimy, że na tą chwilę, kiedy jeszcze nie zaczęliśmy działać, mamy kilku dużych kontrahentów, jeżeli chodzi o reklamę. Jestem zadowolony z tego, bo wiem, że już pierwszy miesiąc pokryje koszty chociażby zatrudnienia pracowników, gdzie, jak wspomniałem, można to również pokrywać z pozostałych środków na telewizji kablowej, ale już w pierwszym miesiącu będziemy mieli wynik na zero. Tak więc mam nadzieję, że kolejne miesiące będą tylko i wyłącznie czyniły zysk. Natomiast też trzeba pamiętać, że nie można też patrzeć przez pryzmat na telewizję, taką szczególnie, która jednak ma pewne ambicje, telewizję, która ma pewien plan funkcjonowania, która również chce spełniać pewną misję, bo kanał S ma spełniać misję. To nie ma być tylko i wyłącznie kolejne dzieło zarządu spółdzielni mieszkaniowej, które tylko i wyłącznie ma zarabiać, ma zarabiać, ma zarabiać. Ta telewizja ma spełniać misję i to o tej misji wspomniałem wcześniej, natomiast jeżeli się okaże, że jakieś miesiące będą przejściowe, będą trudniejsze, no to nie będzie tak, że będziemy z miesiąca na miesiąc zamykać, będziemy czekali na kolejny miesiąc i tak jak w przypadku internetu. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę i mam nadzieję, że ten kanał S również będzie strzałem w dziesiątkę. Nie chcę rozpatrywać takiej oto możliwości, że telewizję zamykam, bo jednak widzimy, że zapotrzebowanie na reklamę jest również w Lubartowie olbrzymie. Ponadto trzeba spojrzeć, że inne media w Lubartowie, które funkcjonują, czy to gazety, czy to portale internetowe, czy jakiekolwiek inne, one sobie radzą, a te wszystkie media utrzymują się tylko i wyłącznie z reklam, no poza może jednostkowymi przypadkami, gdzie samorząd angażuje swoje własne środki.
Życzę w takim razie powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Także inne spółdzielnie mieszkaniowe, podobnie jak Lubartowska, nadają swoje własne programy. O opinię na temat puławskiej telewizji zapytaliśmy mieszkańców oraz prezesa.
Uważa Pani, że taka telewizja jest potrzebna?
Znaczy o kablówkę pani chodzi? Yy, sądzę, że tak. Bo to się po prostu aktualne wszystkie rzeczy, które się dzieją w mieście, no wystarczy od czasu do czasu włączyć, żeby, żeby się dowiedzieć.
Jak Pan sądzi, potrzebna jest taka telewizja mówiąca o sprawach ludzi?
Nie, no pewnie, że tak, jestem za.
Wiem też, że funkcjonuje tutaj telewizja Puławy. Ogląda Pan?
Tak, oglądam, podoba mi się.
Wiem też, że istnieje u Państwa telewizja Puławy. Czy ogląda Pani program?
Tak, no ja sporadycznie, bo mnie tu raczej nie ma, jestem w Niemczech u córki, ale mąż to na bieżąco ogląda, także śledzi wszystkie wiadomości, no i jest zadowolony. Bo i odbiór jest dobry, no i jakość tak samo powiedział, że nie narzeka, że jest dos- dosyć dobra.
E, czyli uważa Pani, że zarząd y, podjął słuszną decyzję, jeśli chodzi o y, telewizję, że powstała u nas tutaj u Was?
Tak, tak, ja bynajmniej tak. No i z mężem jesteśmy właśnie takiej samej tej, że jednak jest dobrze, ja jestem zadowolona.
Czy spółdzielnia i zarząd y, zadowoleni są Państwo z tego, że taka telewizja funkcjonuje?
Znaczy tak powiem, proszę panią, rynek nie znosi pustki. Gdybyśmy tej telewizji nie stworzyli, to stworzyłby ją ktoś inny. Tylko ona opierałaby się trochę na innych zasadach. Weszłaby bardziej komercja, prawda, Ustawiona by była może, może trochę pod inne układy. Natomiast ponieważ to jest telewizja spółdzielcza, więc my przede wszystkim chcemy, żeby ona załatwiała nasze sprawy. Nasze sprawy, ewentualnie te sprawy, które dotyczą spółdzielni miasta, spółdzielni powiatu, bo wiadomo, że się tutaj yy, nie zgadzają, żeby mieszkańcy mogli poskarżyć się na źle funkcjonującą przychodnię, bo to też jest ważne, proszę Państwa, że yy, trudno jest potencjalnemu Kowalskiemu iść do dyrektora ZOZ-u, żeby go tam przyjął i poskarżyć się. Natomiast taki, taka informacja w, pokazana w telewizji no, musi spowodować jakąś informację, jakoś, y, jakieś działania ze strony osób odpowiedzialnych za tą działalność. I myślę, że to jest y, najważniejsze. Trzeba powiedzieć tak, że czasami dostaje się również, że tak powiem, zarządowi czy pracownikom za y, nieprawidłowo robione rzeczy, ale to my świadomie zdawaliśmy sobie sprawę, że to ma nie być telewizja, która będzie tylko wystawiała laurki. I te wszystkie informa- interwencje spowodowane telefonami mieszkańców do redakcji, no one właśnie najczęściej, że tak powiem, biją trochę po plecach kierowników osiedli, czy administratorów, czy panie, które utrzymują porządek, bo się pokazuje i to jest chyba dobre, no. Bo telewizja, która by tylko wystawiała laurki, no byłaby trochę taka przelukrowana i wtedy ludzie by tego chyba nie bardzo chcieli oglądać.
Spółdzielcza Telewizja w Puławach to informacja, kultura, rozrywka, ale przede wszystkim informowanie o bieżących problemach członków spółdzielni mieszkaniowej. Kilkanaście lat funkcjonowania T V Puławy pokazuje, że decyzja zarządu o uruchomieniu tej stacji była strzałem w dziesiątkę. Dla kanału S z Puław, Marta Libich.